Witam Was serdecznie. Ostatnio w filmie mówiłem Wam, że dzielę się z Wami sukcesja, sukcesami i porażkami. No to dzisiaj taki film troszkę o porażce, a mianowicie zapowiadane było plus dwa, plus jeden, a wyskoczył nieoczekiwany przymrozek, było minus dwa przecinek dwa. No i co? I sami widzicie, że nie, wa- nie warto ufać prognozom. Basio, którego posadziłem parę dni temu, no wygląda w tej chwili tak. To znaczy jemu bardzo nic nie będzie, bo te liście i tak były do ścięcia i tak. Yy, te nowe liście nie są uszkodzone, tutaj są zielone jak najbardziej. No ale, ale jednak dostał po liściach i, i tej nocy też ma być mróz, i tej nocy to już na pewno te liście nie wytrzymają, bo przymrozek ma być dużo większy. Dlatego to, co mówiłem, jakbyście posadzili takiego banana trzydzieści, czterdzieści czy nawet pół metra wysokości, no ten bananek bardzo mocno by mógł oberwać. Także mm, zbierałby się bardzo długo. On by przeżył, ale, ale byłby naprawdę w kiepskim stanie. No i, i by musiał regenerować się długo, długo i jeszcze raz długo. Przejdziemy do innych roślin. Pokażę Wam, co jeszcze dostało, co jeszcze zmroziło. Tutaj też razem z tym Basio sadziłem Gunnerę manikatę. No i tak, ten listek już nie tak dawno był zielony. No jak widzicie, oberwał. Temu nie jest nic, bo nie był rozwinięty. On jest zielony tutaj w środku, jemu na razie nic nie będzie. Oj, Maciek mnie chyba zabije za tą Gunnerę. Nie pokażę się u niego przez rok czasu. Budka już naszykowana, dlatego ta gunerka dostanie dzisiaj budkę ze styropianu. Jest i wieko do tego, no i od dzisiaj wszystkie noce, dopóki nie będzie ciepło, tak będzie sobie nocować. Idziemy jeszcze, pokażę Wam kilka roślin koło szklarni, które też stały na zewnątrz. I teraz możecie sobie porównać, które wy-, są wytrzymałe, które nie. Zaraz przejdziemy, tam Wam pokażę. No więc tak, jesteśmy przy roślinach koło szklarni, które stoją tutaj. No wiadomo, palemkom tutaj nic nie będzie. Yy, juka gwatemalska. Nic. Ona jest wytrzymała, no ale tak. Fatsia japonica variegata.
Młode liście dostały. No niestety, ona będzie musiała wypuścić nowe. Te liście obeschną i nic już z nich nie będzie. Nolina. Nolina, yy, no trochę to tutaj jest zaskoczenie, bo w tamtym roku o te wszystkie obeschnięte liście, to są po przymrozku, ona miała zero i wtedy przy tym zerze oberwała. A tutaj, jak widzicie, ponad minus dwa, no i jest zielona, trzyma się i prawdopodobnie oclała, bo jakby miało liście złapać, to już by to wszystko wyszło. Yy, idziemy tutaj. Brugmansja. Brugmansja wystawiona. No flaczki wiszą. Tak wygląda. Granatowiec. Granatowiec wytrzymały do minus siedmiu, minus siedem, tak samo jak figa. Ale części zdrewniałe. Liście niestety nie wytrzymują tyle. I większość liści przeżyła bez szwanku, ale te najbardziej delikatne listki, te młodziusieńkie, tak jak możecie sobie zobaczyć tutaj, te takie czerwone, no ten akurat nie, ale ten dostał. Te młode listki już nie są tak odporne na taką temperaturę. Yy, kalamondyna. No to cytrusy, to one tam sobie mm, nieduży spadek, takie do, do minus trzech wytrzymają. Tutaj też widzę w porządku. Cytryny w porządku. No i mandarynka. No tej też nic nie, nie jest. No także sami widzicie, nie warto ufać prognozom. Lepiej zapowiadają plus dwa, plus jeden. Lepiej to schować, lepiej sprzątnąć do szklarni. No te wszystkie rośliny moje już dzisiaj chowam, także nie ma co ryzykować. Taki krótki film ku przestrodze, żebyście widzieli, co delikatny przymrozek może zrobić z roślinami. U sąsiada może być plus dwa, a u nas będzie minus jeden, minus dwa. Właśnie tak działa taki wiosenny przymrozek, że znajdzie sobie przesmyk i, i jedzie rośliny równo za koleją. Troszkę taki film smutny. Pozdrawiam, cześć.